Witam Państwa bardzo serdecznie w nowej serii zagrajmy w Legend of Grimrock. Jest to gra stworzona przez niewielkie fińskie studio Almost Human i skierowana jest do miłośników klasycznych gier RPG. Gracz prowadzi czteroosobową drużynę, która przemierza rozbudowane podziemia. Pod względem mechaniki twórcy postanowili nawiązać do starszych tytułów z gatunku RPG, których próżno szukać dziś w ofercie największych wydawców. W związku z tym w Legend of Grimrock zastosowano szereg rozwiązań, które wcześniej wykorzystano w takich tytułach jak Eye of the Beholder, Ultima Underworld. Autorzy przyznają zresztą, że te trzy serie stanowiły dla nich główną inspirację. Lochy zostały zbudowane z kwadratowych pól, po których ruch nie odbywa się płynnie, ale skokowo. Zgodnie z panującymi kilkanaście lat temu trendami, wszystkie obroty kamery wykonuje się o 90 stopni, a akcję obserwujemy z perspektywy pierwszej osoby. Drużyna porusza się dwójkami, dzięki czemu istotną kwestię pełni ustawienie jej członków. Do wyeliminowania przeciwników bohaterowie wykorzystują zdobyte w trakcie rozgrywki wyposażenie. Walka nie wykorzystuje podziału natury. Ciekawie prezentuje się w Legend of Grimrock magia. Każde zaklęcie składa się z kilku run, które należy uaktywnić przed wciśnięciem przycisku odpowiedzialnego za rzucanie czaru, oczywiście w czasie rzeczywistym. Oprócz walki z gigantycznymi pająkami czy zmutowanymi ślimakami dużą rolę w grze odgrywają łamigłówki. Niejednokrotnie gracz musi wykazać się dużą spostrzegawczością, żeby zauważyć na przykład poluzowany kawałek otwarcia, poluzowany kawałek cegły, który spowoduje otwarcie tajnego przejścia. Nie brakuje również zadań polegających na znalezieniu odpowiedniego klucza. Pod względem oprawy graficznej Legend of Grimrock prezentuje się poprawnie. Na uwagę zasługuje też dark ambientowy pokład dźwiękowy, który wpływa na przygnębiającą atmosferę gry i wzmaga poczucie zagrożenia. W tej serii nie będzie kamerki mojej postaci, będę tylko komentował. Jak widzicie, gra jest w wersji 1.3.7. Niestety spolszczenia do tej gry nie ma.
Oczywiście tutaj mamy wszystko na full ustawione, ale to gra nie ma dużych wymagań. Rozpoczynamy nową grę. Do wyboru mamy trzy poziomy trudności. Weźmiemy poziom normalny. Jeśli chodzi o stworzenie postaci, to ja tego chyba nie będę tutaj z tego korzystał, tylko wybierzemy tutaj już przygotowane przez producenta postacie. Głównie tak, dwóch wojowników z przodu, mag i łucznik z tyłu. A towering spire looms above the clouds, with a rock that has stood tall for ages, longer than histories of men have you been written. Aha, musimy nacisnąć dalej. Statek rozbił się na górze, a raczej nie rozbił się, a zacumował. I tak się zaczyna nasza przygoda. No i jesteśmy wrzuceni do lochu, gdzie oczywiście będziemy musieli przejść, moi drodzy, 13 poziomów. Tak się zastanawiam, czy te poziomy będziemy dzielić na dwa odcinki, czy wszystko w jednym. No zobaczymy. Tutaj już na starcie możemy zdobyć fajny sekret. Musimy się odwrócić i za naszymi plecami zdobędziemy pierwszy przedmiot. Dokładnie tutaj, tylko żeby to otworzyć, to ja muszę chyba tutaj, o, właśnie, cyk. Pierwszy sekret, mamy tak, shurikena. <clears throat> Damy tutaj naszemu łowcy i buty, które dają nam 5 do uników. Ta postać ma uniki, więc damy tutaj temu Morkowi. Ja mogę zmienić tutaj nazwę tych postaci, czy nie? Tak się zastanawiam, czy się da to zmienić. Mamy coś takiego też jak... <clears throat> Nie, chyba nie możemy zmienić. Dobra, to jest w sumie najmniej istotne. Dobra, tutaj mamy skille. <clears throat> Zwróć uwagę, że <clears throat> jak bijemy Athletic na piąty poziom, otrzymamy 2 plus Vitality. Także to jest fajne.
Gra jest po prostu genialna, mówię wam. Pewnie większość z was już to grało. Ten tytuł. Ale ja też grałem. Jedynkę, dwójkę. Tutaj de facto chyba nic więcej nie ma. Musimy podnieść pochodnie. Jak na razie żadnej broni konkretnych nie mam. Ale to się jeszcze zmieni. Za niebawem. Podobny tytuł <clears throat> nie tak dawno był na moim kanale. <clears throat> The Fall of the Dungeon Guardians. Jest pierwsza broń, która zadaje 12 obrażeń, minus 5 do celności, speed 10. Czyli tu mamy tak damage, nie attack power, a tu mamy celność. Minus 7, czyli celność bardzo słaba. Aha. Ok, odkryłem nowy czar, przy czym troszkę dostałem po dupie. Nie wiedziałem, że to możemy też... De facto chyba się nie da leczyć w tej grze. Znaczy, leczyć się da, ale nie ma czegoś takiego jak jakieś automatyczne leczenie czy coś w tym stylu. No i tak tu... Gdzie jest mapka w ogóle? Pod jakim guzikiem? Kconfig show map control. Dobra, tak to się prezentuje. Kluczyk. Żeby otworzyć bramę. Kamyczek się przyda może, może nie. No jest. <clears throat> Są drzwi. Ej, chyba nam się życie troszeczkę leczy z tego, co widzę. Tak, leczy nam się życie, dobra. Tylko jak to sprawdzić? A tutaj mamy 57, 65, 80, 52. Dobra, spoczko. Tu musimy kolejny klucz znaleźć, żeby otworzyć to. O, proszę. Tym razem to nie był sekret, a tutaj była chyba jakaś podpowiedź. Loose rock. Dobra. Poluzowany.
Ajajaj. Sorki. Na tym poziomie jeszcze znajdziemy dwa sekrety. I 60 punktów pada na nasze konto. To jest fajne, że widzę, że się nasze postacie same leczą. Więc nie będziemy musieli tutaj konsumować jakichś apteczek. Chociaż podczas walki to się przyda. Gdzie mamy punkty doświadczenia? Tutaj mamy 60. Nie wiem, ile potrzeba, żeby... Aha, musimy jeść. Tak, w tej grze musimy jeść. Ale powiem wam, że jedzenia w tej grze nie brakuje. O, ho, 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 ho. Ale fanty. Nóż damy Kontar Stone School, ale dziwna nazwa. Tu mamy Attack Power 4, tu mamy 5, Speed 16, to samo jest. Protection 4, to dajmy to. 7, 6. A temu spodnie damy. Nie, on ma już Protection 2, Protection 3. No to damy spodnie temu. Zwróć uwagę, że tutaj mamy też maksymalną wagę, którą możemy dźwigać daną postacią. Cholera, ciemno się zrobiło. Może dam do drugiej ręki pochodnie, co? O, jest. Drugi nóż do rzucania dla łowcy. Wiem, że może troszkę źle zrobiłem. Nie stworzyłem sobie swojej postaci. Tylko de facto wykorzystaliśmy to, co nam producent przygotował. Dobra, kolejne punkty wpadają. A ja coś automatycznie zebrałem. Czy mi się wydaje? Chyba nie. Jakie obrażenia zadają te <clears throat> dziwadła? Attack Power 11, 8, Speed 12, Speed 14, Shuriken. Dobry ten Shuriken jest, widzę.
Kamyki się mogą do czegoś przydać. W sumie to mamy dwa przejścia, tak? W tej chwili potrzebujemy klucz. Dobrze, że przynajmniej mapa się nam rysuje. O cholera. A tu musimy chyba rzucić kamykiem. Gdzie ten kamyk jest? O cholera, gdzie ja to dałem? Ej, no bez jaj. Kamyk mi zniknął. Shit. Dobra, musiałem niestety skoczyć i zdobyć nasze kamienie. <clears throat> Dobra, czy możemy tutaj rzucić tym kamieniem teraz? Okej, dobra. Czyli w ten sposób. Dobra, to byłoby na tyle. A tu jeszcze jest przejście. Uhuhu, ale wypas, jedzonko, kamyk, sandały i jakieś przedmioty. Sporo tych rzeczy. Powiem wam, że w The Fall of the Dungeon Guardians tam było zdecydowanie mniej tego wszystkiego. Protection 1. Willpower 1, Attack Power 1. Willpower 1. Attack Power 1? Co to jest Attack Power 1? Może być tej. Ona chyba nie używa czarów, to. Dobrze, żebym się wrócił. O, cholera jakaś większa komnata.
O shit, drzewiec. Czekajcie, wiecie co, ja mam pomysł, żeby nie walczyć z dwoma naraz. To sobie tutaj staniemy, ale widzicie, warto też uciekać. Super. Okej, czyli zbieramy automatycznie te przedmioty. Ej, kolejne dwa. O, oberwałem. W tej grze właśnie trzeba de facto uciekać. Aj, many nie mamy. Czyli musimy co? Zaczekać, jak się nam naładuje. 24 obrażenia. Cholera. No, musimy zaczekać. Nie wiem, czy się mana ładuje, czy się nie ładuje. 48. Ładuje się też. Dobra, fajnie. Jeszcze jeden? Mamy w ogóle de facto 405 punktów doświadczenia. A tu jakiś coś leży. Jakiś grzybek. Green cup. Delicious mushroom. Aha, to taki składnik jest. Do sosów, do zup. Oj, co to jest? Chyba coś wartościowego. A rare herb grows in a swamp and other moist areas. Aha, to jest składnik do tego. Składnik do fiolek leczniczych. Coś się udało otworzyć. A co to kurde jest? Blue gem.
Sekret, sekret, sekret. Co to znowu jest? Wszystko fajnie, tylko nie mam... Zaczyna nam brakować miejsca na to wszystko. Attack Power 7, wow. Celność plus 5. Speed 20, niezły. Sprzęcik. Niezły, niezły. Może temu damy to. Będzie miał lepszą celność. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, mamy kolejny sekret odkryty. I gema. Heal my sight. O cholera. Ktoś tam chodzi. Ślimaczki. Powiem wam, że chyba lepszy pomysł tutaj z tym jest. Strasznie dużo przedmiotów się w tej grze zdobywa. Ja pierdzielę. Bez jaj. O, mamy chyba jakiś czar. Ale też widzę, że małe inwentory w tej grze. Będzie nam brakować miejsca tutaj. Co to znowu? Evasion plus 2. Uniki plus 2. Protection 3. To damy to, a to damy tej jej. Chociaż tutaj ona ma już. To damy magowi. A to co to jest? Aha! To mam to. Ten czar znam. Sam go zresztą. O! Tutaj jest jakaś zagadka. Nawet nie zdąży się obrócić. O, pochodnia się tam wypala. No też fajnie.
No chodź, chodź, ślimaczku. W sumie to mogę podejść, zebrać te przedmioty, które tutaj były. Jest kolejny gem. O! Co to było? Jakiś... O cholera. Aha. Dobra, chyba musimy tu postawić kamień. Dobra, ale tu chyba jeszcze był jakiś jeden sekret. Wiecie, że tutaj jest chyba taki jeden z trudniejszych achievementów do zdobycia na tym poziomie. Ten poziom należy ukończyć tam w ciągu paru minut. O cholera. Czary na niego dobrze działają, widzę. Kurde, dobry gość jest. Ja cię pierdzielę. No to zabrał ze sobą. O, możemy zabrać ze sobą. Czekajcie, bo mam tarczę. Uniki plus 5. To nawet się dobrze składa, to temu założymy to. Aha, food, food, czekajcie, food. Musimy jeść. Tylko że jedzenie w tej grze nie leczy, a zaspokaja głód. I tutaj mamy statystyki. Więc sobie chyba to zjem. Aha, nie opłacało się, bo tak się cały pasek chyba odnawia. Ale dobra. Wszyscy się nasycili. O! To założymy temu. Niedźwiedziowi. Attack power 10. Speed 10, czyli troszkę mniej. Ale mamy dwa razy większe obrażenia. Attack power 12, speed run minus 5 celność.
Czyżbyśmy ukończyli pierwszy poziom? The Door of Iron. Great rewards can be found behind this door. To gain access, look carefully to small details and use your wits. Dobra. Jeden. I drugi. Banał. Nie wiem, co to jest. This magical staff is a powerful weapon when wielded by potent mage. Dobra. Plus. Require skill Spellcraft 1, Energy plus 5. Czyli mamy 75 punktów życia, 75 punktów many. Ok, tu będziemy rzucać czar, a tym będziemy czasami bić. Spoko, wam powiem. To tyle. Kończymy pierwszy poziom. A to co to jest z kolei? Crystal of Life. Touch to regain. Aha. Kolejny czar dla maga. Nie mam czego? Many? Zwróćcie uwagę, że my tutaj schodzimy na dół. Stare tunele. Moi drodzy, w tym momencie kończymy ten pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że film się wam podobał. Bowiem wam, ta gra jest po prostu świetna. Uwielbiam gry RPG. Kiedyś, ja byłem mały, grałem jakiegoś dungeon crawlera. Jakoś mnie zraziło. Teraz już mam trochę lat na karku i te upodobania mi się zmieniły. No i teraz wam powiem, że takie gry bardzo lubię i będziemy oczywiście nagrywać serię. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Hej, hej.